Centrum Wspierania Organizacji Pozarządowych Inicjatyw Obywatelskich jest to organizacja z podziału trzeciego sektora organizacji pozarządowych. Niewątpliwie ma ogromny wpływ na funkcjonowanie i na naszą działalność, jeśli chodzi w oddziaływaniu dla mieszkańców na terenie gminy wiejskiej Ostróda. Jest bardzo nam potrzebne. Współpracujemy na bazie nie tylko pomocy i wsparcia organizacjom, które oddziałują na naszych mieszkańców w gminie Ostróda, zaliczając od kół gospodyń wiejskich po oczywiście organizacje kultury fizycznej, ale wszystkie i wszelkie działania animacyjne mające na celu ożywianie środowiska lokalnego, to dzięki nim, temu kapitałowi ludzkiemu, Centrum Wspierania Organizacji Pozarządowych Inicjatyw Obywatelskich, mamy to, co mamy, czyli sama dobroć z tego płynie. Bardzo dziękuję.